Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, kolejny dzień Mistrzostw Europy. Przed nami kolejna grupa, tym razem mecz o pierwszeństwo właśnie w grupie, gdzie są Czechy i Anglia. Na ten moment Czesi cztery punkty i pierwsze miejsce, natomiast Anglia podobnie cztery punkty i drugie miejsce, bo mają gorszy bilans bramkowy, więc jeżeli będzie remis, to wtedy Czesi wychodzą z pierwszego miejsca. Przygotowałem sześć saszetek, tak jak zawsze, wersja nordycka tym razem. Obstawiam wynik jeden jeden. Zobaczymy, czy tak też będzie. Chociaż bardziej jestem za Czechami, naszymi sąsiadami z zamiedzy. No i co? Lecimy, wszystko. Liczymy za jeden punkcik. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tego spotkania. Jaki wynik obstawiacie i na kogo liczycie w tym meczu. Zaczynamy! Pierwsza karta Chorwacja, Second Skin. Następnie Ruben Neves, Portugalia i nordycka karta to Luka Modric, Game Changer z Chorwacji. I teraz bazówki. Robert Lewandowski, Walia, Francja, Belgia i Szwajcaria. Kolejna saszetka. Verratti, Włochy. Tutaj mamy Finlandię, multiple. Nordycka karta z Danii. I bazówki Hiszpania, Portugalia, Francja, Austria i Macedonia. Walia, Gareth Bale. Nordycka karta ze Szwecji. Turcja, Demiral. I bazówki Walia, Francja. Jest Czech, Tomasz Souček i prowadzenie Czechów w meczu z Anglikami. Rosja i Niemcy. Mamy Żirkowa, czyli Rosja. Szwajcaria, Elvedi. Jest Robert Lewandowski na karcie Game Changer. Do tego Macedonia, Rosja, jest Anglia. Odpowiedź Raheem Sterling i mamy jeden jeden. Rosja i Niemcy. Zostały dwie saszetki. Mamy Słowaka, Marek Hamšík. Następnie Szwajcaria, Sommer. Finlandia, karta nordycka. I jest Czech, Jakub Jankto i ponownie prowadzenie Czechów w meczu z Anglikami dwa jeden. Szwecja, Turcja, Macedonia i znowu Tomasz Souček. Dzisiaj strzela drugą bramkę i Czesi prowadzą trzy jeden.
Ostatnia saszetka. Portugalia Second Skin, Multiple Szwajcaria, Macedonia Elmas, Hiszpania Sergio Ramos, karta nordycka i jakie bazówki nam zostały? Holandia, Szkocja, Francja i Austria, a więc w meczu karcianym Czechy wygrywają z Anglikami trzy jeden. No i powiem Wam, że wcale bym się nie zdziwił, jakby w prawdziwym meczu również było podobnie. Ja oczywiście kibicuję Czechom, ale realnie rzecz, bior-, rzecz biorąc będzie pewnie remis. Czekam, moi kochani, na Wasze opinie odnośnie tego meczu. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!